Dobry Państwu, moje nazwisko Katarzyna Kowalczyk, jestem pracownikiem Instytutu Nauk Ogrodniczych, Katedry Roślin Warzywnych i Leczniczych. Jesteśmy w kamerze, gdzie uprawa sałaty prowadzona jest metodą hydroponiczną i teraz gro tych doświadczeń również taką metodą hydroponiczną prowadzimy. Takie uprawy hydroponiczne pozwalają nam kontrolować wzrost roślin, ponieważ precyzyjnie możemy podawać składniki mineralne, jeżeli będziemy testować preparaty właśnie podawane do systemu korzeniowego. I tutaj oprócz dozowania różnych preparatów w różnych stężeniach do systemu korzeniowego możemy również stosować preparaty w formie opryskiwania roślin. Obecnie dużo takich doświadczeń prowadzimy z preparatami, z nawozami, które mają za zadanie stymulacji wzrostu i rozwoju roślin, czy to systemu korzeniowego, czy właśnie przyspieszania wegetacji roślin. I są to preparaty o różnym składzie. My tutaj przez kilka lat prowadzimy badania z preparatami zawierającymi aminokwasy, aminokwasy formy biologicznie czynne tych aminokwasów, które pozyskiwane są w wyniku hydrolizy enzymatycznej, z różnymi dodatkami. I testujemy te preparaty w różnych terminach uprawy, na różnych gatunkach roślin i sprawdzamy, jak rośliny reagują, szczególnie w warunkach stresów abiotycznych, których w uprawie jest bardzo dużo, bo mogą dotyczyć zarówno zbyt wysokiej temperatury lub zbyt niskiej temperatury, zalania systemu korzeniowego, co może w, w uprawach hydroponicznych też mieć miejsce, zbyt dużego wzrostu stężenia soli w systemie korzeniowym, czy również zbyt niskiej radiacji słonecznej i odwrotnie sytuacji, gdzie ta radiacja słoneczna jest zbyt wysoka. Czyli roślina w okresie wegetacji narażona jest na różne czynniki, które nie sprzyjają jej prawidłowemu rozwojowi, czy potem to tempo wzrostu może być ograniczone. Więc stosowanie różnych preparatów może zniwelować ten niekorzystny wpływ stresów abiotycznych. W zależności od tego, jak, jaki preparat zostanie zastosowany, w jaki sposób, w jakiej kombinacji, czy to właśnie raz w tygodniu, czy z większą częstotliwością, czy podany właśnie do systemu korzeniowego, czy w formie opryskiwania roślin. I tutaj również stężenie tego preparatu ma znaczenie. Tutaj, jak Państwo widzicie, sałata jest to sałata głowiasta masłowa, najczęściej właśnie produkowana w uprawie pod osłonami, niekoniecznie w szklarniach ogrzewanych, w jakich jesteśmy, ale właśnie w takich uprawach, gdzie no, zapewniamy roślinom optymalne warunki i jest to uprawa droższa niż uprawa w gruncie, zależy nam na tym, na przyspieszeniu wzrostu roślin i oczywiście wysokiej jakości. I takie działania dodatkowe mogą stymulować i stymulują rośliny do pobierania składników mineralnych w porównaniu do kontroli, gdzie takich preparatów nie zastosowano. Obserwujemy, że to pobieranie poszczególnych składników mineralnych jest lepsze, co daje też w konsekwencji efekt wyższego plonu i plonu, który uzyskujemy w szybszym czasie w przypadku warzyw liściowych, czy tutaj sałaty właśnie, przy której jesteśmy. I dlatego tutaj widzicie Państwo takie puste miejsca, ponieważ my testując różne kombinacje preparatów właśnie na bazie aminokwasów z różnymi dodatkami innych składników też mineralnych, sprawdzamy, jakie jest tempo przyrostu masy, masy sałaty. Tutaj badamy tą część zewnętrzną, tą część handlową. Dlatego teraz już codziennie odpowiednią liczbę roślin z kombinacji likwidujemy, ważymy, mierzymy i chcemy uzyskać ten efekt skrócenia okresu wegetacji sałaty poprzez właśnie stosowanie tych wybranych biostymulatorów. I tu mamy cykl uprawy jesiennej, ale te preparaty i inne preparaty też stosujemy w różnych cyklach w roku. Czyli był cykl wiosenny, teraz jest cykl uprawy jesiennej, ale sałatę w uprawach hydroponicznych też można produkować w wielu cyklach w roku. I zaraz pokażę Państwu też inną metodę hydroponiczną, gdzie często jest ona wykorzystywana właśnie do upraw całorocznych, tych małych warzyw, czy między innymi właśnie sałaty, gdzie również testujemy takie stosowanie takich preparatów. Teraz znajdujemy się w kamerze, gdzie mamy system hydroponicznej uprawy, ale bez podłoża stałego. Jest to cienkowarstwowa kultura przepływowa. Po angielsku jest to Nutrient Film Technique, czyli N F T popularne. I bardzo często właśnie tego typu metoda uprawy przy uprawie czy to sałaty, czy ziół, czy roślin przyprawowych jest wys-, wykorzystywana na skalę produkcyjną. Również tego typu uprawy hydroponiczne, y, mogą być przeznaczone do, y, upraw wertykalnych, gdzie oczywiście wtedy pożywka, y, no, krąży na, na takich no już stelażach, prawda? Natomiast my tu mamy jedną, y, płas-, y, powierzchnię i w naszych, y, w naszej kamerze doświadczalnej mamy możliwość, ym, zmiany pożywki, ponieważ mamy oddzielne trzy systemy do tej uprawy N F T, co daje nam możliwość testowania różnych składów pożywek, czy dodawania różnego stężenia, y, preparatów właśnie do systemu korzeniowego roślin. Czyli jest to też układ zamknięty, czyli układ z recyrkulacją tej pożywki, czyli wszystkie składniki mineralne plus jakieś dodatkowe, ym, preparaty, które, ym, przyspieszą nam wzrost roślin, mogą mieć tutaj zastosowanie. Ta metoda uprawy też pozwala nam na ocenę, y, też, y, reakcji systemu korzeniowego roślin, ponieważ wiele też prac jest wykonywanych, gdzie patrzymy, czy to w początkowej fazie wzrostu jakichś sadzonek, jak ten system korzeniowy jest rozbudowany, jakie, jaki ma udział tych aktywnych części korzenia, czyli korzeni włośnikowych, co jest bardzo istotne właśnie w prawidłowym wzroście i rozwoju rośliny, szczególnie jak przychodzą jakieś zmiany pogody, zmiany temperatury, czy właśnie jakieś inne stresy abiotyczne, których dużo jest właśnie w tych uprawach. Czyli tu również jak w poprzedniej kamerze, czy w poprzednich doświadczeniach, zobaczmy jeszcze ta, o, też mamy ten system korzeniowy i ta pożywka przepływa na dnie takiej rynny uprawowej i zasila system korzeniowy rośliny. Także tu widzimy już bardzo ładną, zawiązującą się główkę sałaty i teraz codziennie sprawdzamy przyrost świeżej masy, potem również oceniamy jakość pod względem zawartości składników odżywczych, witamin, karotenoidów. Także tutaj ten materiał jest w wielokierunkowy sposób przebadany, tak? Materiał roślinny, który potem jest oczywiście naszym pokarmem, tak? Także też w tych testach sprawdzamy nie tylko tempo przyrostu masy, ale również uzyskaną jakość. A w przypadku jeszcze takich intensywnych, szybkich upraw, w przypadku warzyw liściowych też dużym problemem może być nadmierna kumulacja azotanów w liściach sałaty, jeżeli te ilości składników mineralnych, czy właśnie kondycja rośliny nie będzie optymalna, wtedy roślina nie wbudowuje tych te azotanów w struktury białkowe, tylko te azotany kumulują się w tych częściach jadalnych roślin, co jest dla nas jako konsumentów niekorzystne. I też mogę powiedzieć, że przyspieszenie tych wzrostu roślin też powoduje poprzez właśnie stosowanie różnych stymulatorów czy biostymulatorów roślin właśnie zmniejsza i ma też wpływ na obniżanie azotanów. Czyli ta reakcja roślin na te warunki niekorzystne jest tutaj zniwelowana poprzez właśnie dodatkowe zabiegi. W naszych kamerach doświadczalnych prowadzimy również doświadczenia z innymi gatunkami warzyw. Tutaj mamy paprykę, paprykę, która jest cięta i prowadzona na dwa pędy. Także ze względu na objawy zaburzeń fizjologicznych roślin, które są wynikiem właśnie z tych stresów abiotycznych występujących bardzo często w uprawie. Między innymi no, ta bardzo groźne i popularne niestety zaburzenie fizjologiczne, jakim jest sucha zgnilizna owoców papryki, która też jest problemem w pomidorach, czyli B E R, Blossom and Rot. Opryskując rośliny Preparatami zawierającymi zarówno aminokwasy, jak i wapń stymulujemy roślinę do dostarczenia tego składnika bezpośrednio do owoców, gdzie właśnie niedobór wapnia wywołuje taką, takie zaburzenie fizjologiczne i wówczas plamy suche, które powstają na końcówkach owoców, no, powodują, że nie jest to owoc handlowy. Także to jest, może być dużym problemem i w, i w papryce, i w pomidorach, dlatego takie testowanie różnych preparatów no, jest zasadne, ponieważ jest to cały czas problem, który dotyczy i gatunków warzyw uprawianych pod osłonami, tych owocujących, ale nie tylko, bo i na liściowych też niedobór wapnia może występować. Wykonywanie tych oprysków preparatami na bazie wapnia, ale traktowane właśnie bardzo często opryskiwane owoce powodują obniżenie te, występowania tego zaburzenia. Jesteśmy teraz w kamerze, gdzie właściwie już zostały ogłowione pomidory z tej uprawy bardzo wczesnowiosennej, czyli kończymy to doświadczenie. Uprawa pomidora prowadzona była w wełnie mineralnej, rozsada była szczepiona na podkładce, rozsada dwupędowa i testujemy tu różny sposób nawożenia roślin, wpływ tego nawożenia na, na plon oczywiście, ale też na jego jakość, a także na smakowitość owoców pomidora, odmian. Tu testujemy w tym momencie odmiany pomidora malinowego.